By niejadek zjadł obiadek, czyli jak podejść do niejadka, by zaczął jeść. Moje sprawdzone triki. Zaczynamy! Dzisiaj pogadamy sobie o tym, czemu dzieci nie chcą jeść, jakie są moje doświadczenia w tym temacie, jaką obrać strategię podawania, robienia, cudowania z tymi posiłkami, żeby dziecko je samo chętnie zjadło. Powiemy sobie też, co jest tak naprawdę ważnego w tych posiłkach. No i na koniec, jakie mam triki na posiłki. Ale najpierw może się przedstawię. Cześć, jestem Angelika Pióro, jestem mamą trójki niezwykle różnych dzieci. Żoną, panią domu, czyli pieram, gotuję, sprzątam i robię takie inne mało ciekawe rzeczy, ale co ciekawego robię? Jestem przedsiębiorczynią, mam własną firmę, wyprodukowałam własną linię kosmetyczną, napisałam aktualnie cztery książki kulinarne, mam własną odzież i to wszystko znajdziesz na mojej stronie a p fitness kropka p l, natomiast pogadanki, treningi i specjalny dział Kids, pogadanki takie jak dziś znajdziesz na mojej platformie. Zobacz też moje social media, gdzie na co dzień pokazuję Ci, jak ogarniam ten cały Majdan oraz staram się Cię motywować do codziennego działania. No dobra, jakie mam doświadczenie wśród tych niejadków? Moja najmłodsza córka jest wcześniakiem. Aktualnie ma cztery lata, ale już od samego początku były problemy z jedzeniem, dieta była szalenie istotna, wręcz na wagę życia. Oraz jej przybieranie na wadze było istotne, więc moja najmłodsza córka Kasia dała mi cały szereg możliwości, szans i okazji licznych na przetestowanie różnych sposobów, zasad i trików. Poza tym musisz wiedzieć, że ja sama nie należałam do dzieci z największym apetytem, raczej byłam totalnym niejadkiem i nienawidziłam, kiedy wciskano mi to jedzenie, a już w ogóle jak brano mnie pod włos, na pewno znasz to, za mamusię, za tatusia, za babcię, za dziadka. Uuu, nie zjedz za dziadka, dziadek się pochoruje. Och. Także jestem ofiarą tych metod. Więc dokładnie rozumiem, o co tym dzieciom chodzi, bo potrafię się doskonale postawić w sytuacji takiego totalnego niejadka. Jednocześnie jestem mamą, więc teraz stoję po drugiej stronie barykady. I tak próbuję połączyć sobie te dwa światy. Dzisiaj chcę się z Tobą podzielić moimi patentami. No dobra, żeby dobrze, skutecznie działać, rozpoznajmy problem. Znając problem, wiemy, jaką metodę dobrać i jak leczyć pacjenta. No więc, czemu dzieci nie chcą jeść? Po pierwsze, to jest taki trochę wrodzony, naturalny system pierwotny, który ma go ochronić przed zatruciem lub bólem brzuszka. Rozumiesz, czerwone dojrzałe, zielone niedojrzałe, żółte. Można ryzykować, ale tak wiesz, ostrożnie, nie? Generalnie dzieci y, chętniej jedzą rzeczy czerwone, pomarańczowe, w tych barwach, dlatego może zupa pomidorowa jest taka ulubiona. Natomiast jak widzą odrobinę zieleni, taki autosystem pierwotny się włącza pod tytułem nie, Nie, nie zjem, nie spróbuję, na pewno mnie to zabije. No chyba że z mamy talerza, wtedy inaczej, nie? Ale generalnie zwróć uwagę na kolory jedzenia, które dziecko Twoje wybiera i staraj się, to też jest jeden z trików, za szybko przeszłam do trików, ale tak, staraj się e, dobierać kolory jedzenia do preferencji swojego dziecka. Szarego makaronu czy fioletowego raczej nie wybierze, natomiast czerwone na pewno szybciej i chętniej. Więc dzieci generalnie będą mniej chętnie jadły rzeczy zielone. To jest oczywiste. Czasami dzieci nie jedzą, bo chcą mieć Twoją uwagę. Pamiętaj, nawet negatywna sława to też sława, nawet negatywna uwaga to też jest uwaga, Twoja absolutnie niezakłócona uwaga, bo o tyle, o ile bawisz się z dzieckiem, ale gdzieś scrollujesz telefon, to jak się wkurzysz i tu chcesz wcisnąć w niego jedzenie, na bank nie masz w ręku wtedy telefonu, żeby się relaksować, prawda? Więc jest to na pewno podczas odmawiania przyjęcia posiłku, gdy ty zaczynasz się denerwować i tym stresować i namawiać i tak dalej, jest to niezaprzeczalna, niezakłócona niczym twoja uwaga dla dziecka. Pozytywna lub negatywna, to już nie ma znaczenia dla dziecka. To jest jego uwaga. Więc tutaj warto się zastanowić, czy twoje dziecko ma wystarczająco dużo jakościowego czasu spędzonego z tobą. Jakościowego to znaczy, że przez godzinkę zajmij się tym dzieckiem, poczytaj mu książkę, porysuj z nim, poukładaj te klocki, idźcie na spacer bez telefonu. Telefon jest mega zakłuczaczem, zakłuczacem, zaku- rozprasza uwagę. Tak samo telewizor. Wyłącz telewizor, poświęć sto procent uwagi swojemu dziecku, a może się okazać, że już nie będzie łaknęło tak bardzo tej uwagi podczas jedzenia. Oczywiście to będzie proces, który będzie etapami z tego stołu cudzysłowiowego schodził, ponieważ to już jest pewien pewnie nawyk u waszego dziecka. Kolejna cecha, trzecia, dzieci czasami nie jedzą, bo jest to ich cecha indywidualna. Coś, czym określiliśmy dziecko. Tak? Ty jesteś niejadek, ty jesteś szczypiorek, chudzielec i tak dalej. Mogę to powiedzieć na swoim przykładzie, ponieważ nas na podwórku zawsze było dużo, ale tylko ja byłam tym szczypiorkiem, tylko ja byłam tym chudzielcem, tylko ja byłam tym szkieletorem. Było to znalezienie swej tożsamości w całej tej grupie, nadaniu cechy specyficznej. Dzieci chcą się wyróżniać, chcą być określone. No niestety podświadomie, niechcący, przez pryzmat też tego, jak my byliśmy wychowywani, nazywamy i określamy dzieci, co nie jest do końca okej, tak? Fajnie jak znajdują, odkrywają to w sobie, a my tylko ich naprowadzamy. Więc jeśli mówisz o swoim dziecku, jeśli wprowadzisz je w grupę, na przykład czy do przedszkola i od razu atakujesz taką łatką, Kasia jest niejadkiem, Kasia tego nie je, Kasia nie lubi, To przyklejasz mu tą łatkę, dziecko to słyszy, dziecko to chłonie i dziecko już, no ja jestem niejadkiem, to ja nie będę jadła, ja jestem wybredna, ja nie lubię makaronu, bo, bo ja nie lubię makaronu, bo Kasia nie je makaronu, rozumiecie? Przyklejamy od razu łatkę niejadka, nadajemy dziecku cechę, określamy je jakoś i to też właśnie często ogranicza. Bardzo często łapałam się też na tym, że gdy były urodzinki, któraś mama przyprowadziła dziecko i mówiła, dajmy na to, Filipek tego nie je. Po czym jak Filipek usiadł z grupą dzieci, Filipek jadł wszystko i nie patrzył, co, co to było, on jadł wszystko. Na przykład Filipek nie je zielonego, ale jak usiadł do stołu i były zielone galaretki, Filipek jadł zielone galaretki, nie? To był taki przykład. Ja sama kiedyś, wiedząc już, żeby nie określać dziecka, kiedy Kasia poszła do przedszkola, wiedziałam, że nie lubi zupy buraczkowej. Mimo że czerwona, fajny kolor, ale ona nie lubiła zupy buraczkowej. Nie mówiłam tego paniom, nie mówiłam nigdy przy dziecku, tylko wiedziałam po prostu, że tego nie lubi. I gdy zobaczyłam na jadłospisie, co dziś jest, celowo pamiętałam, żeby zapytać się opiekunkę, czy Kasia dzisiaj zjadła obiad. Tak, Kasia zjadła obiad. Bo co? Bo Kasia była w stadzie. Kasi nikt nie powiedział, że to jest zupa buraczkowa, której ona nie lubi, więc ty, Kasiu, nie jedz, bo ty nie lubisz, nawet nie próbuj. Tylko po prostu zjadła. Usiadła i w stadzie zjadła. Dziecko czasami właśnie szuka tej cechy swojej wyjątkowości lub my, rodzice, przyklejamy mu te cechy wyjątkowości określeniem niejadek, on tego nie je. Nie znasz dnia ani godziny, kiedy twoje dziecko skusi się na śledzia. Nie znasz. Do pewnych rzeczy trzeba dojrzeć, dorosnąć, smaki się zmieniają, czasami idziemy ze stadem, czasami warunki, czasami mamy taką nieokreśloną ochotę, więc nie określajmy dziecka pod tym kątem, co chce, co nie chce. Dziecko niech próbuje, może w tym momencie cię zaskoczy. Ani e, nie podkreślajmy tak mocno gęsto wyjątkowości, że ona jest niejadkiem, bo, bo to też jest szkodliwe. Czwarty powód, dlaczego dzieci nie jedzą, sporo ich, nie? Ale to nie koniec listy, to nieśmiałość. Ja wolę to nazywać tradycjonaliści. Dzieci, które są bardziej wycofane, bardziej nieśmiałe, e, mają swoje ulubione smaki i będą tłukły w kółko jedno i to samo. Ja też myślałam, że to może się znudzić, okazuje się, że nie. Tradycjonaliści, dzieci bardziej nieśmiałe, będą wolały obracać się w smakach, w daniach, w kolorach, w wyglądzie posiłku, który znają. To też taki trochę pierwotny system, e, który, wiecie, chroni dziecko przed zatruciem, w sensie jesz to, co znasz, żeby się nie otruć, tak? Także tutaj wymaga trochę kombinacji, pogadamy o tym za chwilę. Powód piąty, dlaczego dzieci nie jedzą, to jest taki, że nakładasz może za dużo.
Bardzo często staramy się, żeby dziecko zjadło, lepiej nałożyć więcej i wyrzucić. E, wciskamy trochę w te dzieci i to nie jest fajne, bo dziecko odczuwa większą satysfakcję, gdy uda mu się zjeść do końca i jeszcze poprosi o dokładkę. Jest to dla niego bardziej satysfakcjonujące, bardziej checkpoint. Jak zostawi trzy kluski, spoko, ale nie nakładaj mu porcji jak dla siebie. Rozumiesz? Wiesz mniej więcej, ile zjada. Nałóż tyle, co on zjada, plus trzy kluski. Naprawdę wystarczy. A do tego będziesz miała szansę, by podkreślić, że wow, świetnie Ci dzisiaj poszło przy stole. Powód szósty, błędne koło. Pamiętaj, że dziecko, które mało je, troszeczkę mu się brzuszek kurczy, w kolejnej porcji znowu mniej je, znowu mu się brzuszek kurczy i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, że to, by dziecko zaczęło jeść więcej, to jest proces powolny, spokojny i daj, dawaj dziecku czas. To, czy dziecko je, czy nie je, jest też zależne od pogody. Kiedy są upały po trzydzieści stopni, nikt nie ma ochoty na gulasz z kaszą. Weź pod uwagę, że jeśli mamy bardzo wysokie temperatury na zewnątrz, to ta dieta powinna być lżejsza i nastaw się w takie dni, że dziecko tak, zje mniej, ty też byś zjadła, bo jest gorąco. Zwróć też uwagę, ile twoje dziecko, i to jest ostatni punkt, ile twoje dziecko pije płynów w ciągu dnia, czy wody, czy soków, bo to też ma wpływ na to, ile będzie po prostu jadło. Zapotrzebowanie kaloryczne jest wtedy inne w przypadku, jeśli pije soki. Zachęcam do rozcieńczania soków, czy też smoothie i brzuszek po prostu jest pełny. Jeśli chcesz, żeby dziecko więcej jadło posiłków, to ogranicz trochę ilość płynów. Nie mówię całkiem, woda jest szalenie istotna, ale zredukuj przynajmniej na godzinę przed posiłkiem. Jeśli wiesz, że za godzinę będzie obiad, czy też kolacja, to na godzinę przed posiłkiem nie dawaj dziecku po prostu takiej ilości płynów jak zawsze. Przez godzinę nie odwodni się ani nie zemdleje. Zje, niech pije, niech pije, wtedy niech dowala kociołek. I tutaj też już wpadł jeden z tipów poza kolorami, e, czas picia przed posiłkami, by dziecko nie piło posiłków. Także widzicie, nie tylko y, obgadujemy sobie powody, dlaczego dziecko nie je, ale już lecimy delikatnie z tipami. Okej, ale zanim przejdziemy do tipów, mam do Ciebie, drogi rodzicu, bo to jest film nie tylko dla mam, też dla tatusiów. Drogi rodzicu, mam dla Ciebie dwie ważne zasady, dwa ważne sztandarowe komunikaty. Po pierwsze, pamiętaj, że nie ilość jedzenia się liczy, a jakość jedzenia. Nieważne tak naprawdę, ile objętościowo Twoje dziecko je. Ważne, jaka jest jakość, jak one są kaloryczne, jak one są zbilansowane, te posiłki, a nie tak naprawdę ile misek ryżu zje. Drugie prawo brzmi: siatka centylowa to sugestia, a nie święte prawo i wyrocznia.
Dzieci nie są tego samego wzrostu. Dzieci nie mają takiego samego poziomu aktywności. Bierz to pod uwagę. Siatka centylowa jest wytyczną, statystyką, ogólną, takim wiesz, coś, co możesz sobie gdzieś tam porównać, ale to nie jest święte prawo. I już Ci mówię, moja Kasia jako wcześniak zawsze była ta niższa i drobniejsza i waga jej była w normie, w dolnej normie, ale w normie, ale to też wynikało z tego, że ona była po prostu niska. Moja najstarsza córka z kolei, um, ona zawsze była wysoka. No i zawsze y, waga do wzrostu wyglądało to super, wyglądała ładnie, wyglądała szczupło i zdrowo. Natomiast waga no, szła za wzrostem. Im wyższe dziecko, tym cięższe kości, sama ta masa. I właśnie zobacz na te proporcje. Tak naprawdę im dzieci będą starsze, tym ta siatka centylowa ma mniejsze znaczenie. Patrz ogólnie na zdrowie dziecka, na jego wizualny odbiór, wygląd dziecka i mniej na uwadze, że siatka centylowa to tylko statystyka ogólna. Jeśli Twoje dziecko jest przeciętnego wzrostu, przeciętnie się rozwija i ma przeciętną ilość aktywności ruchowej, jest to pewien odnośnik, ale zazwyczaj, wiecie, dzieci w przedszkolu są i takie, i takie. I to jest ta sama grupa wiekowa. No dobra, to teraz przechodzimy do działania, czyli triki, metody i techniki. Po pierwsze, i wyobraź sobie, potraktujesz teraz swoje dziecko jak dorosłą, inteligentną, rozumną osobę. Po pierwsze, zapytaj się dziecko, co ono lubi. Wiem, że znasz swoje dziecko jak nikt na świecie. Wiem, że dużo o nim wiesz, ale nie wiesz wszystkiego i dobrze robić aktualizację tej wiedzy. Sama się kiedyś na tym nacięłam i zaraz Ci powiem. Więc usiądź i zapytaj swoje dziecko, co lubi. Weźcie książkę kulinarną, przerzućcie parę stron, może jedną z moich książek, tam jest mnóstwo fajnych zdjęć, które na pewno zainspirują Twoje dziecko do y, zjedzenia tego czy tamtego. Usiądźcie i ustalcie. Y, ty, Krzysiu, lubisz kotlety mielone, zupę pomidorową, rosołek, ziemniaczki, ale tylko tłuczone, bo całe są fuj, makaron, serek, szynkę, chlebek, ale tylko jasny i w kółeczka pokrojony, kształt ma znaczenie. Mm, z warzywek lubię pomidorka. Nie, pomidorka skreślę. Ogórka. Rozumiecie? Usiądźcie i zróbcie listę taką rzeczy, które wasze dziecko lubi. Też uwzględnij przekąski, kabanosy, jogurty, czy lubi naleśniki, placuszki, racuszki, pankejki. Zróbcie taką listę, która będzie już Twoim bazowym menu. Ty już wiesz, co gotować na obiady. Niech określi jedną zupę, dwa obiady i różne rzeczy dodatkowe. I Ty już masz bazę menu. Nawet jeśli dziecko...